Hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Szinton i w tym filmie chciałbym was nauczyć, jak dobrze grać w Boom'a, zdradzić wam wiele trików, których nauczyłem się przez ponad pięćdziesiąt godzin, kiedy testowałem w Boom'a i grałem na serwerze z widzami, więc mam nadzieję, że te wskazówki jakoś wam pomogą się przygotować troszeczkę do turnieju i też trochę potrenować samemu. Na początek tylko szybciutka informacja, że codzienne treningi w postaci live'ów z widzami z serwera prawdopodobnie zaczną się od jutra, czyli od wtoreczku. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, możliwe, że niektóre dni będę pomijał, ale taki jest na razie plan. A więc zacznijmy od samych podstaw Boom'a, czyli od bomb i o tym, jak je rzucać. Już trochę wam o tym mówiłem wcześniej, ale tutaj jeszcze to powtórzę, ponieważ nie wszyscy o tym wiedzą. Więc po pierwsze, najnormalniejszym skokiem w świecie jest po prostu skok przy użyciu bomby, więc kiedy biegniemy ze sprintem, to możemy pod siebie rzucić bombę. I nie, ja zazwyczaj nie rzucam ich dokładnie pod siebie, ponieważ patrzcie, kiedy ja rzucę bombę tutaj i idę, biegnę, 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 to ona mnie wyrzuca w bok raczej, nie? Bardziej w bok. I nie mam aż tak wysokiego, nie lecę aż tak wysoko, raczej wypycha mnie w bok. Więc ja staram się zazwyczaj rzucać bombę mniej więcej troszeczkę przed siebie, czyli kiedy biegnę, to staram się patrzeć troszeczkę wyżej, żeby ta bomba trafiła w miejsce, gdzie ja za chwilę będę i idealnie, żebym wyleciał. I oczywiście kiedy to zrobię, pup, i idealnie trafiłem w tą wyspę, na którą chciałem. Kolejną techniką, którą możemy robić, to jest przy biegu, oczywiście, klikacie także, w sensie przy rzuceniu bomby, zaraz po rzuceniu klikacie spację, więc to was wyrzuca troszeczkę dalej. O, w ten sposób. Widzieliście? Było troszeczkę wyżej i było troszeczkę dalej. Więc to jest kolejna technika, połączenie rzutu bomby ze skokiem. Kolejną techniką jest rzucenie podwójnej bomby i znowu raczej nie będę tutaj tego robił w taki sposób, że patrzę się konkretnie pod siebie, tylko raczej patrzę się też troszeczkę do przodu, żeby te dwie bomby wyrzuciły mnie raczej w górę niż w bok, ponieważ właśnie chcę lecieć w górę. Czyli na przykład staram się skoczyć tutaj albo nawet tutaj i postaram się rzucić dwie bomby i połączę to później jeszcze z kliknięciem spacji, czyli rzucam dwie bomby i klikam spację po tam bardzo małym odstępie czasu, czyli to wygląda mniej więcej tak. I wyszło mi idealnie, trafiłem na drzewo, o to właśnie nam chodziło. Teraz mogę na przykład z powrotem wrócić, używając pierwszej techniki, czyli że tylko rzucam bombę pod siebie, ponieważ nie muszę wylecieć jakoś strasznie daleko. Mogę po prostu zrobić tak i lecę sobie w bok. Więc ogólnie te takie podstawowe techniki rzucania bomb to jest kombinacja tego, żeby rzucić jedną albo kilka bomb pod siebie i jednocześnie kliknąć spację w odpowiednim momencie, jeżeli chcemy na przykład wybić się wyżej, aniżeli bardziej w bok. Bo oczywiście gdybym nie użył spacji, to może to bardziej wyrzucić w bok. To także może być spoko. Trzeba z tym trochę pokombinować. Ja głównie zawsze patrzę się trochę wyżej i używam spacji. E, taką mam zasadę. Oczywiście ja cały czas używam tej techniki takiej, że trzymam kontrol i W, co sprawia, że cały czas sprintuję i nawet jeżeli wpadnę na jakąś ścianę, cały czas jestem w sprincie, więc to jest bardzo przydatna technika, którą wam polecam sobie wypracować, a nie, że klikacie dwa razy W, ponieważ to sprawia, że jeżeli wpadniecie na jakąś ścianę, to później już sprinta nie macie. Trzymanie kontrol i W cały czas sprawia, że cały czas macie sprinta, nawet jeżeli wpadniecie na jakąś ścianę i w powietrzu także jest łatwiej to kontrolować, kiedy się sprintuje. A oczywiście, kiedy sprintujecie w powietrzu, to lecicie trochę szybciej, no bo mechanika Minecrafta jest dziwna i tak to działa.
Dlatego polecam, kiedy jesteście zawsze w powietrzu, klikać kontrol plus W. Będziecie mieli większą szansę na to, że dolecicie do wyspy, do której chcecie dolecieć. Kolejną techniką, która jest już bardzo trudna, jest rzucenie trzech bomb. I chciałbym wam to pokazać w wolnym tempie, ale <laughs> będzie to ciężkie. Mogę wam spowolnić film ostatecznie, ale opowiem wam mniej więcej, co ja robię. Rzucenie potrójnej bomby to jest dość mocny wystrzał. Na przykład z tej wyspy mógłbym przeskoczyć spokojnie tam. Żeby to zrobić, robię tak. Staję mniej więcej nie, na, nie tuż na krawędzi bloku, tylko troszeczkę wcześniej staję, rzucam nad siebie bombę, centralnie nad siebie, ale nie będąc w ruchu, bo biegnąc w ruchu i rzucając bombę nad siebie, nadajemy jej inny kierunek. Więc stoję w miejscu, rzucam bombę nad siebie i potem odsuwam się i po chwili, kiedy ta bomba zaraz będzie miała trafić w ziemię, rzucam jeszcze szybciutko dwie bomby pod siebie drugi raz i jeszcze klikam spację. To mi daje wtedy potrójny odrzut i wtedy jest on naprawdę mocny. Spróbuję wam to teraz zaprezentować. Nie zawsze mi się to udaje, ponieważ ta technika jest nieprosta. O, tym razem było ledwo, ale jak widzicie, udało mi się. Ta technika jest dość trudna i ten skok jest dość daleki, ale na, na niektórych mapach te skoki są troszeczkę mniejsze pomiędzy wyspami i wtedy faktycznie, e, faktycznie ta technika może być troszeczkę bardziej efektywna. Na przykład moglibyśmy spróbować jeszcze tutaj. Jak widzicie, tutaj udało mi się za pierwszym razem na luzie, więc wszystkie te techniki, które wam tutaj pokazałem, wymagają praktyki, więc możecie albo przejść na serwer i po prostu sobie spróbować potrenować te skoki. Co prawda możecie odpaść z gry oczywiście przez to, że spadniecie w przepaść, ponieważ nam, wam na przykład nie wyjdzie, ale możecie spróbować porobić też jakieś łatwiejsze skoki, albo po prostu pobrać mapki na singla i spróbować samemu. Ja wrzuciłem na kanał ogłoszenie na Discordzie Boom'a, jak sobie to zrobić, żeby móc sobie samemu potrenować na singlu i możecie to sobie spokojnie zrobić. Możecie sobie tam wykonać odpowiednie komendy i będziecie mieli wtedy bomby, więc także możecie sobie poćwiczyć różne skoki z bombami. A teraz omówię kilka błędów, które zauważyłem, że ludzie często robią, zwłaszcza na początku. Niektórzy rzucają bomby w taki sposób, że nie patrzą się w stronę wyspy, do której lecą, tylko patrzą się właśnie do tyłu, żeby jakby bomby ich odrzuciły. No okej, jakby jeżeli ktoś to potrafi wypracować, no to nie jest to jakby technika, która nie działa, ale uważam, że ona nie jest dobra, dlatego że nie widzimy wyspy, na którą lecimy, a tam zawsze może się zrespić zaraz gracz, albo może ktoś tam zaszyć i nas zrzucić, więc myślę, że dobrze jest zawsze obserwować tą wyspę, na której się ląduje, ponieważ to zawsze jest jakieś tam niebezpieczeństwo, dlatego uważam, że nie powinno się używać tej techniki, może w jakichś skrajnych przypadkach, albo jeżeli będzie jakaś wyjątkowa sytuacja, ale to wam opowiem za chwilę. Ogólnie o wiele lepiej myślę, że jest używać takiej techniki, że po prostu lecimy tam i patrzymy się w tą stronę, w którą lecimy. Kolejnym błędem jest rzucanie więcej niż dwóch bomb, ponieważ to, co wam powiedziałem, dwie bomby są spoko, ponieważ kiedy się rzuca dwie bomby, one jak widzicie wybuchają w tym samym momencie, no znaczy w podobnym momencie i nas wybijają po prostu wysoko, to jest spoko. Ale jeżeli rzuci się więcej bomb, to przez to, że te dwie pozostałe bomby już zdążyły wybuchnąć, to tą trzecią bombę odrzucają, czy tam czwartą, piątą i tak dalej. Więc gdybym chciał dolecieć tutaj i rzuciłbym więcej bomb w ten sposób, jak widzicie, te bomby doleciały tutaj i sprawiły, że cofnąłem mnie z powrotem i wcale nie doleciałem na tą wyspę, na którą chciałem. I często się zdarza tak, że zamiast zlecieć na tą wyspę, z której skakaliście, to zlecicie w przepaść po prostu, nie? Na przykład jakbym skakał pomiędzy tą wyspą a tą i zrobił ten trik, nie? Znaczy właśnie starał się rzucić kilka bomb, a nie, a nie tyle, co chciałem, nie?
Często się tak zdarza, że właśnie te bomby nas odbijają. Mniej więcej w ten sposób. Oczywiście ja to troszeczkę zlamiłem, ale mniej więcej taka jest idea. Dlatego powinniście rzucać tylko dwie bomby maksymalnie, no albo tą ostatecznie jedną, jeżeli ktoś potrafi dobrze to skombować z kliknięciem spacji, żeby skoczyć. Więc maksymalnie dwie bomby. Rzucając trzy, możecie tą trzecią wypchnąć i po prostu możecie stracić życie w głupi sposób. A więc teraz omówimy sobie, jak właściwie atakować przeciwników bombami, no bo w końcu bomby to jest główna broń w boomie, nie? Więc podstawowa zasada do wszystkich technik atakowania przeciwników bombami jest zasadniczo jedna. Po pierwsze, jeżeli chcecie kogoś zaatakować i zrzucić, to musicie myśleć o tym, gdzie rzucać bomby, aby go wypchnąć, ale żeby siebie nie wypchnąć, ponieważ bomby wypychają zarówno przeciwników, jak i was i ciężko jest zrobić, żeby wypychały tylko przeciwnika, a żebyście wam się nic nie stało. Więc najlepiej, najprostszą techniką jest rzucanie bomb pod siebie, a tak, żeby być obok przeciwnika. Albo po prostu obok przeciwnika, bo w ten sposób zrzucacie przeciwnika, odpychacie go w bok, te bomby na niego działają, a was wypychają do góry, więc w ten sposób, kiedy rzucę dwie bomby, jak widzicie, przeciwnik mocno odleciał, a mnie wyrzuciło w górę i nawet nie musiałem się w ogóle starać, żeby z powrotem wylądować na wyspie, na której byłem. Większy problem mają ludzie na przykład, kiedy są w takich dziurach, ponieważ często zamiast właśnie zaatakować bombami, tak jak się to powinno robić, to oni po prostu zaczynają bić kogoś patykiem i faktycznie jak się będzie tym spamowało, to czasami może się zdarzyć, że nawet wyrzucicie kogoś jedną kratkę, ale zazwyczaj to nie działa i to nie jest dobra metoda, po prostu się będziecie pacali tymi patykami i nic wam to nie da. Lepiej jest właśnie zrobić tą technikę z bombami, czyli że rzucacie bomby pod siebie i wtedy to wypycha także przeciwnika. Oczywiście on stoi jakby tutaj we wgłębieniu, tak, na jedną czy nawet dwie kratki, ale oczywiście to także działa, ponieważ będzie też wypychane lekko w górę, więc w ten sposób, jeżeli to zrobicie, jak widzicie, przeciwnik został wypchnięty, ja spokojnie wylądowałem na tej wyspie, na której byłem, więc w takich dziurach, nawet jeżeli są na jedną kratkę, nie bijcie patykiem, bo to prawdopodobnie nic wam nie da, lepiej jest użyć bomb. Teraz opowiem o takiej te- technice, którą nazwałem tutaj skok z odbiciem i ona wydaje mi się, że jest dość ryzykowna, dlatego jej nie używam już tak często, ale myślę, że możecie ją wypróbować i zobaczyć, czy dla was na przykład działa i czy wam się ona podoba. Polega ona na tym, że kiedy skaczemy na jakąś wyspę sąsiednią, gdzie jest przeciwnik, to staramy się właśnie nie tak skoczyć, żeby zostać na tej wyspie i zrzucić tego przeciwnika, tylko odrzucić i siebie, i przeciwnika. Jest to znacznie prostsze, ponieważ łatwiej jest nam właśnie skontrolować bomby w taki sposób, mam wrażenie, że żeby, żeby nas odrzuciło. Więc co będę robił? Tym razem nie będę rzucał bomb pod siebie, żeby wylecieć w górę, raczej będę je rzucał właśnie obok siebie, żeby wyrzucić zarówno przeciwnika, jak i mnie. Tylko że ja będę starał się odrzucić w tą stronę, w której jest ta wyspa, więc jeżeli będę skakał tam, to będę starał się zrobić tak, żeby mnie odrzuciło do tyłu i żebym wrócił na tą wyspę. W praktyce wyglądałoby to pewnie mniej więcej tak. O, o, proszę bardzo, udało mi się, przeciwnik został zrzucony. No to akurat nie do końca dobrze to wymierzyłem, dlatego ledwo mi się udało, ale gdybym to wymierzył troszeczkę lepiej, to myślę, że udałoby mi się wrócić mniej więcej na ten punkt, z którego skakałem. Jest też taka technika ataku, żeby skakać na jakichś graczy, którzy są na jakiejś wyspie i podczas spadania na nich z góry zarzucać ich bombami po to, żeby ich wypchnąć, więc mniej więcej coś takiego. Łop.
I odbijamy go, przeciwnik został mocno wrócony, a my troszeczkę mniej, przez to mogliśmy skontrolować nasz upadek, mniej więcej w taki sposób. Jednak należy pamiętać, że w tej technice właśnie o to chodzi, żeby skakać na przeciwników z góry, a nie z boku. Jeżeli skaczemy na przeciwników z boku, na przykład skoczyłem w taki sposób i gdyby tutaj stał przeciwnik, to bardzo łatwo by było, było mnie zrzucić z łuku, po prostu we mnie strzelić, ponieważ trajektoria lotu jest prosta do przewidzenia. Tak samo z patyka mnie odbić, spoko, nie miałby żadnego problemu, ja bym spokojnie poleciał. Jeżeli nawet nie chciałby używać żadnej z tych broni, może po prostu pod siebie rzucić dwie bomby i wtedy, kiedy ja sobie tutaj ładnie lecę w bok, to te bomby idealnie mnie wypychają i spadam w dół. Więc nie polecam skakać na jakieś wyspy od boku, a raczej jeżeli chcecie na kogoś skakać, to robić to mądrze i skakać na takiego przeciwnika z góry, w ten oto sposób. Tak to się powinno robić, a nie w taki sposób, że wybijacie się lekko i skaczecie jakby na wyspę od boku, ponieważ wtedy jest was naprawdę bardzo łatwo zrzucić. Po prostu można rzucić parę bomb pod siebie, nawet nie trzeba się martwić, żeby się z wami konfrontować jakoś tam na patyki czy coś. Więc jeżeli chcecie na przykład atakować osobę, która jest na drzewie, nie jest to dobry pomysł, żeby skakać stąd. Oczywiście da się tak wybić, żeby jednak spadać na tą osobę, ale jest to cięższe. Ja bym raczej, jeżeli chcecie zaatakować osobę, która jest na drzewie, radził sobie przejść na tą wyspę i teraz jesteśmy, jesteśmy na podobniejszym poziomie, więc teraz jestem wyrzucony w górę i mogę łatwiej starać się zabić tą osobę i mam także większe pole do manewru, jeżeli chodzi o lądowanie. Dlatego nie atakujcie raczej wysp od boku, a starajcie się na nie naskakiwać wysoko z góry, jak tylko najwyżej się da. Z tego powodu też przewaga wysokościowa na boomie jest bardzo, bardzo ważna. No ale dobra, powiedzmy, że stało się. Jesteście na wyspie i jakiś gracz na was spada z góry. Teraz jak sobie z nim poradzić? Więc to nie jest takie trudne, wystarczy, że znowu użycie, użyjecie tej samej techniki i będziecie starali się ustawić tak, żeby bomby wyrzucić mniej więcej w momencie, w którym on dotknie ziemi i wyrzucić je tak, żeby go odepchnąć, czyli nie znowu centralnie jakby w tym miejscu, na które ma spaść, tylko obok tego miejsca. Więc gdybyśmy sobie zrespił haseczka, który tam sobie spada, poczekaj, staram się wy, jakby wyczuć timing, kiedy on będzie już na ziemi i wtedy go zrzucić. Oczywiście to zrobiłem to troszeczkę za późno i gracz pewnie by mnie zasypał bombami i bym spadł, ale także da się to starać jakoś kontrolować, na przykład jeżeli was zasypuje bombami, możecie się na przykład ustawić pod takim kątem, żeby te bomby wyrzuciły was na inną wyspę, więc są różne techniki, a możecie tego gracza na przykład bardzo łatwo zrzucić, gdybyście to zrobili w taki sposób. Wtedy go pewnie by odepchnął w tamtą stronę i by został zrzucony. Więc agresywne raszowanie, jeżeli ktoś chce, to trzeba to robić naprawdę, naprawdę mądrze i mieć trochę doświadczenia. Możecie sobie popróbować poraszować ludzi, ale ogólnie na początek poleciałbym jednak grać spokojniej i starać się odpierać od takich przeciwników właśnie takich agresywnych, którzy na was starają się skakać, na przykład od boku i po prostu rzucać bomby, żeby ich zrzucić. Kolejną techniką, myślę, że dość oczywistą, jest rzucanie bomb na niższe wyspy, więc oczywiście na nie wszystkie wyspy uda nam się dorzucić bomby, na przykład tam by mi się pewnie nie udało dorzucić bomb, ponieważ jest daleko, no troszeczkę mi się udało, ale ledwo, jak widzicie, raczej jakby ktoś tam stał na środku wyspy, to nic by mu to nie zrobiło. Jednak na tej na przykład wyspie pojawia się często power-up, więc jeżeli ktoś by chciał iść po tego power-upa, to kiedy już się wybija i widzicie, że on leci po tego power-upa, w tym momencie możecie zarzucić tą wyspę bombami, jest duża szansa na to, że on nawet nie zbierze tego power-upa i po prostu poleci w dół.
Możecie nawet jeszcze bardziej skombować tą technikę i możecie rzucić parę bomb i jeszcze sami polecieć po tego power-upa, więc go zrzuciliście, a nawet jeżeli nie spadł, to dobijacie go patykiem i sami zbieracie power-upa. Można kombinować z różnymi rzeczami, ale myślę, że takie właśnie przez to, jeżeli też macie przewagę, przewagę wysokościową, możecie też łatwiej zasypywać bombami wyspy, które są niżej i zrzucać graczy, którzy po nich idą. Teraz pokażę Wam technikę, która najbardziej jest użyteczna w kategorii bombowej, tam gdzie mamy nielimitowane bomby, ale także na każdym innym trybie. I ta technika jest absolutnie świetna. Jeżeli się ją nauczycie robić, to naprawdę będziecie zdobywali bardzo dużo bardzo łatwych killi i bardzo łatwo będziecie zrzucali wiele graczy. Więc ta technika bazuje na tym, że podczas tego jak my się poruszamy, to strzały, które strzelamy i bomby, które rzucamy, przyjmują trochę ten kierunek, który, w którym my się poruszamy. Czyli na przykład kiedy lecimy w górę, to bomby, które rzucamy, także trochę bardziej lecą w górę, albo kiedy lecimy w bok, to bomby, które rzucamy, także trochę bardziej lecą w bok. Więc spróbuję Wam to teraz zaprezentować. Co zrobię? To zrobię tak, wystrzelę sobie w górę, kliknę sprinta, żeby w locie lecieć ze sprintem i wtedy bomby, które będę rzucał, będą przyjmowały trajektorię także z moim sprintem, więc będę mógł je rzucać na o wiele większy dystans, ponieważ będą leciały w górę i dodatkowo jeszcze w bok, ponieważ będę miał sprinta, więc najpierw sprint, bomby, skaczę i zobaczcie, jaki będzie efekt, kiedy będę spamował bombami. Efekt wygląda tak. Normalnie bym do tej wyspy nie dorzucił tych bomb, nie ma takiej opcji, ale przez to, że użyłem tej techniki, to mogę dorzucić spokojnie tam bardzo wiele bomb i zrzucić osobę, która znajduje się na tej wyspie. I jeżeli to się poćwiczy, to to można robić na bardzo duże dystanse takie rzucanie bomb. O, tym razem sam z siebie zrzuciłem przy okazji, ale jeżeli się to poćwiczy, to można robić to rzucanie bomb na bardzo duże dystanse i ta technika naprawdę przyniosła mi bardzo wiele zabójstw czy zrzuceń graczy już w wielu, wielu grach, więc bardzo polecam ją poćwiczyć, ponieważ jest O P, zwłaszcza na trybie bombowym, więc gdyby ktoś chciał brać udział w tej kategorii, gdzie są same bomby, to musicie znać tą technikę, ona jest po prostu zbyt dobra. Ale tak jak każda technika pokazana w tym filmie, ona wymaga także treningu. Więc teraz przejdziemy do kategorii łukowej i do tipów z nią związanych. I pierwsza rzecz, która jest chyba najważniejsza w kategorii łukowej, to szybkość poruszania się zaraz po momencie spawnu. Ponieważ zaraz po tym, jak się zrespicie, macie moment na to, żeby przyjąć pozycję, w której nikt was nie będzie mógł zrzucić. A nie jest to zawsze takie proste. Na niektóre, na przykład na, ma-, na mapie Islands jest bardzo dużo takich miejsc. Na przykład zrespiłem się tutaj. Bardzo niemądre jest stanie tutaj i walczenie z innymi graczami z jak-, w jakiejś innej części mapy, albo nawet z takimi, co tutaj stoją na tej wyspie. Jest to bardzo niemądre. Mamy tutaj, patrzcie, tą wnękę i możemy stanąć tutaj, albo nawet tutaj i starać się z tej pozycji walczyć z graczami. W ten sposób, nawet jeżeli ktoś nas trafi strzałą, co bardzo się często zdarza, to on nie odrzuci nas w przepaść, tylko zostaniemy wypchnięci tutaj. Więc musimy sobie przyjmować takie pozycje, żeby inni gracze nie mogli nas wypchnąć. Tutaj jest też bardzo dobra miejscówka. Praktycznie, praktycznie tutaj z nikt z żadnej strony nie może nas trafić, więc jest to też spoko miejscówka. Oczywiście system anty-A F K zaraz następnie, ale trzeba o tym myśleć. Na przykład gdybym się zrespił gdzieś tutaj, powiedzmy, to jeżeli gracze są głównie w tej części mapy, mogę się ustawić tutaj i nie ma opcji, żeby mnie zrzucili. Po prostu nie ma szans, bo muszą po mnie przyjść albo użyć tej techniki z rzucaniem bomb na dystans, jak to tam zrobią. O, wow, to było nawet dalekie. Wow, jak ja to zrobiłem? <laughs> Widzicie, ta, ta Ta technika jak się poćwiczy, to może być niezła, nie? Akurat to był przypadek. W każdym razie, jeżeli chodzi o tą kategorię łukową, musicie przyjmować takie miejsca, żeby inni gracze nie mogli was rzucić i to trzeba robić jak najszybciej, zaraz po zrespieniu się. To jest pierwsza rzecz, którą powinniście zrobić, a nie strzelanie się z jakimiś tam graczami. Najpierw powinniście przyjąć pozycję, w której nikt was nie będzie mógł zrzucić. Oczywiście trzeba cały czas się rozglądać i patrzeć, gdzie są gracze, ponieważ gdyby ktoś był tutaj, to za- zaraz by się mogło okazać, że mnie zaraz zrzuci, ponieważ miałby po prostu bardzo łatwy strzał. To może tutaj jeszcze mała rada co do tych kątów, pod którymi się strzela. Jak widzicie, jeżeli jestem z tej strony, w sensie tutaj jest parę kratek różnicy pomiędzy mną a tym zombiem w, w tą stronę, to nawet jeżeli będę w niego strzelał, nie ma opcji, żebym go zrzucił. Jak widzicie, on się w ogóle nie rusza. Ale jeżeli przesunę się tak, żeby być parę kratek nawet w tą stronę, i to nawet nie musi być dużo, to może być dosłownie jedna kratka, to tylko teraz, kiedy w niego strzelę, on zostanie mocno wystrzelony w bok. Akurat to było słabe, ale jakby stanął minimalnie dalej, to by został mocno wystrzelony w bok. Więc także jest to rzecz, o której trzeba myśleć. Jeżeli ktoś już tak ustawi, żeby nie dało się go zrzucić, to możecie zawsze przejść troszeczkę tak pod kątem, żeby być co do niego i wtedy będzie go o wiele łatwiej zrzucić, ponieważ normalnie tak by po prostu stał cały czas w miejscu i nic byście mu nie zrobili. Kolejna rzecz, którą powinniście starać się robić w trybie łukowym, jest staranie się trafić przeciwników, kiedy oni są w locie. Oczywiście trafienie kogoś, kiedy jest w locie, jest bardzo trudne, ale oczywiście da się to wyćwiczyć. Jednak są sposoby na to, żeby działo się to częściej, żeby wam się częściej to udawało. Więc gdybym sobie tutaj zrespił zombiego w powietrzu, to trzeba go starać się trafić w momencie, w którym on będzie lądował na ziemi. Jak widzicie, po tym zaraz jak on wylądował na ziemi, ja przewidziałem mniej więcej moment, w którym on wyląduje i starałem się w niego wtedy strzelić z łuku. Ponieważ oczywiście, kiedy ktoś spada, jest bardzo ciężko przewidzieć, w którym miejscu będzie nasza strzała, żeby go trafić, ale kiedy ktoś dotknie ziemi, to przez moment zazwyczaj stoi w miejscu, nie? Przez ułamek sekundy się zatrzymuje i wtedy jest bardzo łatwym i podatnym na strzały celem, więc po prostu wystrzeliwujecie strzałę, kiedy ktoś zaraz ma dotknąć ziemi i ta strzała powinna dolecieć wtedy w momencie, w którym ten ktoś już dotknie ziemi, trafić go i po prostu zepchnąć. Więc teraz z drugiej strony, gdybyście właśnie byli na, w kategorii łukowej i byście spadali na ziemię, to raczej nie róbcie czegoś takiego, że stajecie na ziemi chwilę i się nie poruszacie, albo nawet stoicie tam, nie wiem, używacie sprinta i tak opadacie na ziemię normalnie. Jest to niebezpieczne, ponieważ właśnie jesteście bardzo podatni na strzały. Starajcie się chociażby użyć jednej bomby, żeby jakoś zmienić swoją trajektorię lotu i nie po prostu cały czas być w ruchu i nie dawać się zaskoczyć takim osobom, które właśnie będą czekały na to, aż dotkniecie ziemi, żeby was trafić z łuku. I teraz już taka dość zaawansowana porada, która myślę, że na serwerze wam się zbyt często nie przyda, ale na turnieju jest rzeczą, nad którą można się zastanowić. Jeżeli macie jakieś proste skoki, nie używajcie podwójnych bomb. Co, bo co to sprawia? Sprawia, że w trybie łukowym łatwiej jest was trafić, bo wy wybijacie się dość wysoko i wtedy bardzo łatwo można was trafić, albo ktoś może mieć nawet dwie albo trzy próby trafienia was po prostu, czy przewidzieć łatwiej, kiedy traficie w ziemię. O wiele lepiej myślę, że na trybie łukowym jest po prostu używać małe, bo, mało bomb, jeżeli jest to możliwe, bo wtedy się mniej człowiek wyrzuca. Jeżeli lecicie w bok, to wtedy jakby wa- droga waszego lotu i waszego czasu bycia w powietrzu jest mniejsza, ten czas jest krótszy i jest ciężej was trafić albo ciężej zdążyć napiąć łuk, żeby was trafić. Ma się mniej prób, więc łatwiej po prostu jest przeżyć. Teraz co do power-upów. Powinniście kampić na power-upy i ustawiać się w takich miejscach, żeby spokojnie móc jednym skokiem doskoczyć do wszystkich miejsc, gdzie power-upy mogą być. Oczywiście musicie chwilę pograć na mapie, żeby ogarnąć te wszystkie miejsca. Na przykład na mapie Islands jest to tu, tu i tu. Więc myślę, że ustawiając się na tej albo na tej wyspie, spokojnie macie dostęp do wszystkich power-upów w jednym skoku. E, czy to będzie podwójny skok, czy to będzie pojedynczy skok. Ale możecie starać się mniej więcej przewidzieć czas, kiedy power-up się pojawi i nawet skoczyć tam wcześniej, jeszcze zanim on się pojawi, ponieważ oczywiście kiedy on się pojawi, to wiele osób możliwe, że będzie miało na niego chęć. Więc oczywiście to wymaga także praktyki. Power-up pojawiają się za dwadzieścia sekund. Nie chcę wam teraz mówić, żebyście sobie odliczali dwadzieścia sekund w głowie, ale tak mniej więcej na intuicję możecie zawsze zgadywać, kiedy ten power-up ma się pojawić i możecie starać się przewidzieć, kiedy właśnie trzeba będzie wylądować. Poza tym, kiedy pojawi się power-up na mapie i ktoś go zbierze, to widzicie na czacie wiadomość, co on dostał za power-upa. I jest to ważna informacja, ponieważ na przykład jeżeli ktoś zdobył niewidzialność, wtedy musicie uważać. Na przykład jeżeli właśnie ktoś zdobył niewidzialność, dobrą techniką jest po prostu uciekanie i staranie się spojrzeć, gdzie wybuchają bomby, ponieważ w ten sposób możecie przewidzieć, gdzie ta osoba właściwie idzie i czy się zbliży do was. Kiedy będzie, kiedy na turnieju będą walki jeden na jednego, myślę, że to będzie bardzo ważne, żeby obserwować, gdzie te bomby wybuchają i starać się po prostu nieustannie uciekać przed tą osobą na, z niewidzialnością. Oczywiście możecie starać się z nią walczyć, ale zazwyczaj nie jest to mądra decyzja i powinniście raczej przed nią uciekać, chyba że jesteście kozakami i po prostu chcecie wypróbować swoich sił. A teraz z drugiej strony, kiedy macie niewidzialność, to możecie starać się udawać, że gdzieś rzucacie bomby, żeby ktoś myślał, że gdzieś polecieliście, na przykład na tamtą wyspę albo tu, albo tu i oni, wiecie, na przykład skaczą tutaj, bo myślą, że was tutaj nie ma, a wy wtedy spotka go łup, i nagle człowiek jest zrzucony. I z drugiej strony, kiedy macie niewidzialność, nie trzymajcie w ręku bomby, patyka, ani łuku, ani nic innego. Najlepiej trzymajcie właśnie bez, bez niczego, ponieważ kiedy trzymacie coś w ręce, to to także widać, więc w ten sposób ktoś może was namierzyć i stracicie na tym swoją przewagę, którą mieliście w związku z niewidzialnością. To było całkiem ciekawe zebranie power-upa z mojej strony, muszę przyznać. Jeśli zebraliście power-upa z perłami, to możecie grać troszeczkę agresywniej i starać się na przykład zrzucić przeciwnika. Na przykład gdyby ktoś stał na tej wyspie, na drzewku, przy, pod drzewkiem i czułby się bezpiecznie, możecie spróbować zrobić coś takiego, że rzucacie tam perłę i zaczynacie rzucać bomby pod siebie zaraz, po to, żeby go wyrzucić. I często w ten sposób można zdobyć killa takim agresywnym zagraniem. Oczywiście jeśli to przeprowadzicie dobrze i faktycznie traficie tą perłą. Oczywiście trzeba pamiętać, że perły też podlegają zmianie trajektorii lotu, jeżeli wy jesteście w locie, więc trzeba pamiętać, żeby je rzucać wysoko, jeżeli spadacie, bo inaczej możecie po prostu nie trafić. Jak widzieliście tutaj, ja ją rzuciłem dość wysoko, mimo że e, normalnie mógłbym rzucić ją niżej, ale przez to, że spadałem, moja trajektoria lotu była w dół i perła przez to też jakby miała trajektorię lecącą bardziej w dół, więc musiałem ją rzucić dość wysoko, żeby trafić na tą wyspę. Jeżeli zaś dostaniecie power-upa związanego z czterdziestoma bombami, to możecie użyć tej techniki, którą wam wcześniej pokazywałem, czyli zasypywania bombami kogoś.
W ten oto sposób. I myślę, że ta osoba powinna raczej spaść z tej wyspy. I z drugiej strony, jeżeli jesteście osobą, która jest atakowana w ten sposób, że widzicie, że te bomby zaraz was zasypią, dobrą techniką jest po prostu podskoczenie w górę na moment, ponieważ zazwyczaj ta, ta, ta fala bomb wtedy uderza w tą wyspę, kiedy wy jesteście w powietrzu i nic wam się nie dzieje. Oczywiście bezpieczniej także pewnie by było przeskoczyć na inną wyspę, ale nie zawsze jest taka możliwość. Okej, więc mam nadzieję, że ten film wam pomógł, że czegoś się nauczyliście. Oczywiście te wszystkie techniki wymagają potrenowania, tak jak powiedziałem, więc mam nadzieję, że je potrenujecie. Zapraszam na serwer, I P macie w opisie. Możecie potrenować te wszystkie techniki, żeby na turnieju mieć już je opanowane perfekcyjnie. Em, oczywiście są także triki związane z mapami konkretne, na konkretnych mapach są konkretne triki, ale te już pozwolę wam obczaić samym. Więc w każdym razie dzięki wielkie za obejrzenie i do usłyszenia następnym razem. Hejka!